Przyjechaliśmy zobaczyć zamek, a ożarliśmy się jak świnie. I po prostu jest masakra. Siemanko, nowy dzień, nowa przygoda. Jesteśmy w zamku Arundel. Really say hi.
Siema.
Siema. Zamek robi niesamowite wrażenie i jak na budowlę mającą ponad 900 lat jest zachowany w świetnym stanie. Docenili to m.in. twórcy filmu Wonder Woman, gdzie kręcono niektóre sceny. Zamek został pierwotnie zbudowany w XI wieku. Na przestrzeni lat był rozbudowywany i remontowany przez kolejnych właścicieli. Wieża, która jest jednym z najstarszych fragmentów fortecy, jest równocześnie jednym z najbardziej imponujących fragmentów budowli. Ma ponad 30 metrów wysokości i oferuje wspaniałe widoki na okolice oraz malowniczą rzekę Arun. Zamek Arundel jest również znany z pięknych ogrodów, które otaczają budowlę. Wśród nich można znaleźć rozmaite kwiaty, fontanny, stawy i zaciszne zakamarki, które zachęcą do odpoczynku i relaksu. Samo miasteczko jest zachowane w bardzo starym stylu. Podobno nawet nowe budynki muszą być tworzone w taki sposób, aby nie psuć średniowiecznego ducha tego miejsca. Ciasno tu. Możemy znaleźć właśnie w takich ciasnych uliczkach różne sklepy. A tutaj wygląda jak antykwariat, jakiś sklep z antykami. Bardziej od samych rzeczy tutaj mi się podoba ten dom. Taki stary, mały, ciasny.
Cyła leżeć. Śmierdzi jak u mnie w piwnicy.
No, śmierdzi jak w piwnicy. Dosłownie. Znalazłem Jacka Sparrowa po roku w Polsce. Przepraszam bardzo. A dlaczego ta świnia ma kły?
Bo to jest guziec. Taka świnia z Afryki.
To jest... Za mną tutaj jest kościół świętego Nikolasa, z tego co jest tutaj napisane. Chodźmy zobaczyć, jak jest w środku.
Popatrzcie, po prostu pod kościołami były zawsze budowane cmentarze. O, można nawet zaglądnąć do kogoś. A zaraz będziemy iść do katedry, która znajduje się właśnie tam. Zobaczymy, jak to wygląda w środku. Mi się ten klimacik mega podoba. Generalnie jestem bardzo wkręcony w takie średniowieczne klimaty. Bardzo mi się podobają wszystkie tego typu zamki. To w Anglii, uważam, jest bardzo fajne. Zaraz wejdziemy do środka. Dużo tych kościołów na vlogu. Słuchajcie, na wejściu jest nawet ulotka w polskim języku, także sobie można przeczytać. I to jest kaplica świętego Mikołaja. Robi wrażenie. Szkoda, że nie można tutaj przejść jakoś, bo jest wejście do ogrodu i moglibyśmy wtedy wejść do zamku. Ale nie da się. Niestety. Ale też jest płatność kartą, jakby ktoś chciał. Dobra, wychodzimy z kościoła. Idziemy do katedry. No, muszę powiedzieć, że mają rozmach. O, robi wrażenie. Wiecie, że Jaś Fasola był księdzem? Ja nie wiedziałem.
Hello.
Ciekawe są te wąskie uliczki tutaj. O, już coś znalazła. Co znalazłaś? Gaba się zakochała w cukierni, bo są kwiatuszki i neony. Także dużo jej do szczęścia nie trzeba, żeby ją przekonać.
You can have a CBD coffee. Hot chocolate.
A więc trafiliśmy do LG Cafe. Totalnie z ulicy, nie planowaliśmy tego. Także zobaczymy, jak to jest, jak się wchodzi. Jest po prostu jak w innym świecie. Różowo.
Moja latte jest brokatowa.
To jest też najlepsze miejsce, żeby dostać cukrzycy. Klimat, jedzenie, pycha. Ale tyle cukru, że szok.
Chris, what do you think?
<laughs>
Jest jak domek wróżek.
Takich jeszcze po jakimś LSD.
Pewnie tak latają.
O.
Zajebiście smaczne.
<laughs> Well done.
Knajpa 10 na 10. Polecamy. Ja pierdzielę, ale to było dobre. Uff.
Jezu, ja byłam w raju przez chwilę. Znaczy, to było piekło, ale raj. Piekło chyba tak wygląda, na pewno. Ja chyba wolę iść do piekła.
No jak piekło tak wygląda, to można tam iść. Słuchajcie, jesteśmy teraz w parku
Thing, whenever you have food,
pod zamkiem w Arundel. No jest tu prześlicznie. Naprawdę, takie są jeziorka. Mamy mnóstwo łabędzi, kaczek i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę super to wygląda. Natura. Kaczuchy już przypływają, bo myślą, że coś im rzucę. Niestety nie mam nic. Gaba teraz próbuje mnie ochlapać. Za bardzo się to nie udaje takimi kamyczkami. Patrzcie, ile kaczuszek.
And there's one right next to our school. So one day afterwards, I was like,
Ale ty jesteś fajna.
and literally I turned my head around, and out of nowhere, this massive catfish came and literally was like, it was like Jaws trying to get my hand.
Hello.
I had it.
From the Winnie the Pooh.
Dobra, wracamy do domu. Kończy nam się parking. O, ale tak jak widzicie, nie trzeba wcale kupować wejścia na sam zamek, żeby przeżyć fajny dzień tutaj w Arundel.
As a kid, you find it funny.
Bo jest naprawdę parę rzeczy fajnych do zobaczenia i do odwiedzenia. Także gorąco polecamy. Szczególnie restaurację slash cukiernię.
You know that industrial climbs.
No naprawdę było kozak. Kozak. Tutaj też ten ogród, w którym byliśmy na samym końcu, jest też mega fajny.
Okay, so
Polecamy. Jeśli przyjedziecie sobie właśnie na południe Anglii, Arundel,
flowers. That was based on the where they used to be
Dzięki serdeczne za dziś. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie lajka. Oczywiście zasubskrybujcie, jak możecie. Wszystkim, którzy subskrybują, lajkują, serdecznie dziękuję. Naprawdę jestem mega wdzięczny za to wszystko.
Dick, bells that ring when the girls.
I co? I widzimy się w następnym odcinku pewnie, nie?
It's like, it's all fucked up.
Mam nadzieję. Do zobaczenia. Trzymajcie się.